Cześć, miło, że wpadliście. Nazywam się Lilka. Witam Was w moim pokoju pełnym historii zamiecionych pod dywan. Dlaczego historie są pod dywanem? To proste. Zawsze chowam tam rzeczy, których trzeba szybko się pozbyć. Na przykład, gdy rodzice pytają, czy już posprzątałam w pokoju, mogę śmiało odpowiedzieć, że tak. Jak się zapewne domyślacie, na początku dywan był tylko nieco pagórkowaty. Tu i ówdzie, lecz w pewnym momencie wyrosła pod nim potężna góra. Tak zaczyna się książka, o której chciałabym Wam opowiedzieć razem z córką. Także zapraszam Was na wysłuchanie naszych pogaduszek o literaturce.
Dzień dobry.
Dzień dobry! Mamy przed sobą książkę. Zuziu, jaki ona ma tytuł?
Historie zamiecione pod dywan.
Autorstwa Agnieszki Zimnowockiej. Pamiętasz, kto wydał tę książkę? Tutaj jest narysowany taki czarny z pięknymi oczkami.
Kocur bury.
Kocur Bury, dokładnie, Kocur Bury. Książka jest przepięknie wydana, to możemy powiedzieć na pierwszy rzut oka i kiedy zerkniemy na spis treści, skła- widzimy, że składa się z siedmiu rozdziałów. A powiedz mi, Zuzieńko, kto jest główną bohaterką tej książki?
To jest e, siostrzyczka Antosia, ale ma na imię Lilka.
Tak, i ona ma w swoim pokoju coś niesamowitego, coś wyjątkowego, czego jej bardzo zazdrościmy. Co to jest?
Dywan o mocach wielkich.
O wielkich mocach. A co się dzieje z tym dywanem? Jakie on ma moce?
On ma moc, że Lilka wszystko wmiata pod ten dywan. I potem, jak czegoś szuka, to szuka ciągle pod tym dywanem i znajduje i to coś wciąga do swojej historii.
To coś, co ona znajduje pod dywanem, wciąga ją do jakiejś takiej równoległej rzeczywistości, do innej rzeczywistości. I co ona tam przeżywa?
Ona przeżywa różne przygody, fajne, niefajne, o stworach, o nich.
O różnych stworach.
Tak,
Mhm. I te przygody tak naprawdę troszeczkę pozwalają jej spojrzeć na świat z zupełnie innej perspektywy.
tak.
Pamiętasz historię z linijką? Kiedyś Lilka szukała linijki i gdzie ją znalazła?
Pod dywanem i ta linijka wciągnęła do krainy z kątomierzami, z miarkami, z linijkami, z wagami, z różnymi takimi rzeczami do mierzenia różnych rzeczy.
I co te wagi i miarki robiły? Pamiętasz, one zaczęły coś...
I ją badać, ale wzrokiem zamiast swoimi kątomierzami różnymi tam.
Aha. Mhm. Zamiast właściwych pomiarów one stosowały pomiar na oko i czy to było fajne dla Lilki?
Mm. Nie.
Nie, też się z tobą zgadzam. Takie ocenianie na oko nie jest wcale fajne. A potem posadziły Lilkę przed wielkim telewizorem i co ona w tym telewizorze zobaczyła?
No. To swoje nagranie. Ona była sama taka jak zawsze. Ona była pomysłowa i ona zobaczyła swoje prawdziwe życie, jak ona się bawiła z kolegami i z koleżankami.
Mhm.
I był taki jeden chłopiec, który się z nimi nigdy nie bawił. A siedział na ławce i czytał albo udawał, ale też mógł. I książka była dla niego schronieniem, a dzieci i Lilka miały fajny dzień, a tu mm, Lilka miała najwięcej pomysłów. I było dzień wesołego psotnika i każdemu robiły jakieś psoty.
Mhm. Lilka wymyśliła Dzień Wesołego Psotnika i wszystkie dzieci się z nią bawiły, tylko ten chłopczyk zasłaniał się książką, prawda?
Tak.
I w pewnym momencie dzieci zaczęły się z tego chłopca
Naśmiewa.
i jak do niego wołały.
Ważniak.
Mhm. I po chwili, w dalszej części tego filmu, który oglądała Lilka, zamiast chłopca na ławeczce, kto siedział?
Lilka, ona.
Mhm. I yy, czy była ważniaczką, siedząc z książką, czy co robiła?
Tak. Była nieśmiała.
Mhm. Okazało się, że wcale nie czuje się ważniakiem yy, i nie unosi się, yy, tylko czuje, że no, nie jest pewna siebie, że jest bardzo nieśmiała i chciałaby się z jednej strony przyłączyć do dzieci, ale się strasznie wstydzi.
Tak. Tak. Tak jak
Czyli dywan pomógł yy, Lilce.
zrozumieć, że on nie był ważniakiem, on był po prostu nieśmiały.
Dokładnie. I że nie ma co kogo oceniać tylko tak na oko, tylko warto na kogoś spojrzeć.
Tak.
Yy, może nie tyle spojrzeć, co poznać najpierw, zanim się go oceni, co?
Tak. A ona go od razu po, na oczy oceniała.
Mhm.
To było nieładnie.
Dokładnie.
No, nieładne.
Mhm. A teraz sobie zerkniemy jeszcze na spis treści. Historia z linijką, historia z wachlarzem, historia z chustą, historia z piłką, historia z cukierkami, historia z atlasem, historia z atramentem.
Mogę policzyć.
Która historia Ci się najbardziej podobała?
Nie. Jeden, dwa, trzy. Trzy.
A czym to było?
Historia z chustą? O tym dziadku? Kiedy Lilka mogła spojrzeć na świat z perspektywy starszej osoby.
Cztery. A jakie to jest? Jeden,
Z linijką,
dwa,
z wachlarzem, z chustą, z piłką,
trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
z cukierkami, z atlasem, z atramentem. A szóstka, ta historia z atlasem. O czym ona opowiadała, pamiętasz?
Mm.
Ona opowiadała o takim kraju, który bardzo chciałabyś zobaczyć. Pamiętasz, jak on się nazywał?
Mm.
No to ci pokażę jego kształt i od razu będziesz wiedziała, o jakim to jest kraju. Wło.
Było,
Mhm, Włochy. I co takiego się wydarzyło we Włoszech?
było trzęsienie ziemi.
Mhm. I ludzie stracili dachy na, nad głową, nie tylko, prawda?
Tak.
Było bardzo niebezpiecznie.
Tak.
A dzięki temu, że Lilka mogła na chwilę zobaczyć, jak y, wygląda krajobraz po trzęsieniu ziemi, co zorganizowała w swojej klasie i w swoim prawdziwym życiu?
Puszkę na pieniądze.
Mhm. Dzieci z, i nauczyciele ze szkoły zbierali pieniążki, żeby przekazać y, ludziom poszkodowanym w trzęsieniu ziemi. I co jeszcze przekazali, pamiętasz?
Koce i oczyszcz.
Mhm. I środki czystości. Super. A powiedz mi, jak oceniasz tę książkę? Kciuk w górę czy kciuk w dół? No to powiedz wszystkim.
Kciuk, kciuk w górę!
Kciuk w górę. Książka była bardzo ciekawa i gdybym miała ją e, określić jednym słowem, to byłby to pretekst. Dlatego, że książka jest świetnym pretekstem do tego, żeby porozmawiać z dziećmi. My praktycznie po każdym rozdziale miałyśmy o czym gadać, co?
Tak. Jeszcze bardzo bym ci chciałam. Wiesz, o co mi chodzi? Teraz mi chodzi o słodycze.
O słodycze. To sobie zaraz o słodyczach przeczytamy jeszcze raz.
Nie, nie.
A tymczasem,
Teraz to o słodycze.
Zuzieńko, a tymczasem powiemy wszystkim ładnie
Do widzenia.
do widzenia, do usłyszenia.
Widzenia.
Jeśli jesteście ciekawi, co jeszcze czytamy i polecamy, zapraszam na Instagrama Pani Książeczki oraz do wysłuchania kolejnych pogaduszek o literaturce.